Witam, z tej strony Remi, firma RICAR, przyczepy kempingowe. Eee, chciałem Wam pokazać przyczepę Knaus pięćset T K w wersji Sudwind. Przyczepa posiada na wyposażeniu przedsionek Isabella. Ale zanim zacznę, jestem winien Wam przeprosiny, ponieważ na naszym kanale YouTube po, po, pojawił się już film na temat tej przyczepy, jednak w jego treści wkradł się w błąd. Posłużyłem się po prostu dokumentami od innej przyczepy i mówiłem o tym, że przyczepa została wyprodukowana w dwa tysiące trzecim roku i że ma D M C tysiąc trzysta kilogramów. To należy Wam się sprostowanie. Przyczepa jest z dwa tysiące siódmego roku, a jej D M C to tysiąc czterysta kilogramów. A resztę mas i wszystkie pozostałe wymiary przyczepy są podane w treści ogłoszenia, także proszę zajrzyjcie tam. E, tymczasem skupimy się jeszcze raz na całej reszcie. E, dzisiaj mamy fajną pogodę, świetne światło, więc myślę, że mm, warto z tego skorzystać i pokażę Wam ją po-, ponownie. Czyli dwa tysiące siódmy rok, na wyposażeniu przedsionek Isabella. Przyczepa ma tutaj do góry skaleczenie. Natomiast nie, blacha, całe samo poszycie nie jest nigdzie przedarte i, i nie ma szansy, żeby tam się wkradła woda czy, czy coś w tym rodzaju. No w tym rodzaju w zasadzie tylko woda, tak? Poza tym przyczepa jest bardzo ładna. Z tamtej strony są jeszcze takie dwie małe wgniotki, je Wam też zaraz pokażę. Mm, okna wszystkie są całe, sprawne, plastiki, lampy dookoła, wszystko sto procent. Naprawdę bardzo fajna przyczepa. Środek ma fantastycznie utrzymany, zaraz Wam to też pokażę. Na tamtym filmie wspominałem, a kręciłem go wczoraj, że nie mam jeszcze wkładki w zamka w drzwi wejściowe. Jest zamówiony nowy w Knausie, więc nowa wkładka, więc czekamy za nią. Wspomniałem o dwóch wgnieceniach, tu jest jedno, drugie i tu jest taka mała ryska, jak się przyjrzycie, to można ją dostrzec. Natomiast cała reszta już jest naprawdę w idealnej kondycji. Jeszcze pokażę Wam front, te wszystkie plastiki, wszystko naprawdę fajnie wygląda. Zajrzymy do środka, bo tam jest ciekawy układ. To jest wersja T K, jak wspomniałem. Na tyle mamy, na tyle mamy salonik. Dużo dodatkowego oświetlenia. Fajne są tapicerki, bo nie są takie jakieś kolorowe, pstrokate. Wszystko fajnie wygląda. Jest cała teczka z dokumentami, z instrukcjami i całą resztą. Zwróćcie uwagę na mebelki, na ich stan, bo to jest bardzo ważne. Tapicerki.
Tu też mamy całą magistralę do telewizora, czyli zasilanie, kabel antenowy, uchwyt. Ten uchwyt można obrócić w tą stronę, później zrobić go w ten sposób. Także możliwości jest sporo i z każdej strony można go oglądać. Oglądać telewizor, tak? W szafkach i wszędzie dookoła wszystkie płyty są oryginalne. Przyczepa jest sucha, nie ma najmniejszych zacieków, nie ma plam na tapicerkach, na, na płytach. Nie ma żadnych zapachów w przyczepie. Naprawdę pod tym względem tutaj nie ma niespodzianek i z naszej strony oczywiście też jest gwarancja na tą przyczepę. Gwarancja obejmuje właśnie szczelność i sprawność wszystkich urządzeń, które są na jej wyposażeniu. Tu mamy kuchnię zaraz przy wejściu. Tak ona się prezentuje. Do góry szafki, tu mamy jeszcze klipy od przedsionka. Podświetlenie do góry. Tu też jest e, żaluzja typu kombi, jak we wszystkich oknach. Jest piecyk trzypalnikowy, zrywozmywak, ciepła zimna woda, lodóweczka Dometica, czysta, bez zapachów. Tutaj jest masa takich szuflad z kluczami. Szuflada na sztuczce. Naprzeciw kuchenki mamy dużą szafę i łazienkę. W szafie są firanki do przedsionka, jakieś rurki do, dodatkowe do e, też przedsionka, wokół komina, wokół masztu wszędzie sucho. Zanim przejdziemy do przodu, pokażę Wam łazienkę. Obrodzik prysznicowy, fajne szafki. Tak wygląda jeszcze blat w kuchni, to też zawsze warto zobaczyć. Zwróćcie uwagę, że tu nie ma najmniejszych oznak użytkowania. Wszystko jest tak, jak być powinny, czyste.
Przy salonie jest duże okno dachowe z moskiterą i żaluzją przeciwsłoneczną. Tak wygląda blat. I przejdźmy może do tej części dość istotnej, a zanim tam jeszcze wejdziemy, no to pokażę Wam, że ona jest oddzielona takimi drzwiczkami, drzwiami, zasłoną. A jak zwykle mam wielkie palce i nie możemy tam... O, jest. I tak, tutaj mamy szafki pod sufitem, oświetlenie, dodatkowo okno z moskiterą, z żaluzją przeciwsłoneczną. Tak to działa. Tu też jest do góry jedno okno i przy dolnym łóżku jest drugie okno. Lampka, materace czyste, nigdzie nie są uszkodzone, ani nie są poplamione. Narożniki wyglądają tak, jak tu widzicie. Wszędzie sucho. To jest płyta, którą się wykorzystuje do rozłożenia tego dolnego spania tutaj, z wykorzystaniem tych poduszek z ciemniejszym obiciem. Tak wygląda tutaj dół. Tu znów jest okno, tak jak wspomniałem wcześniej. Lampka. To, to łóżko z racji tego, że jest wypuszczone trochę dalej do przodu niż górne, wymusza to skos przedniej ściany. To są tutaj takie dodatkowe fajne półeczki. Tu pod łóżkiem mamy przedsionek. Spróbuję ustalić, co to jest za marka, bo widzę kartkę. A, to jest Isabella Commodore. Tak, już pamiętam. Jest założony nowy boiler ze stali nierdzewnej, więc tutaj pęknięcie zimą jest już dużo mniej prawdopodobne niż w przypadku plastikowego. Tak wygląda front. O, teraz sobie zrobiłem, splątałem się żaluzję, momencik. Tak wygląda front. Tapicerki tych kanap, stolik i ten fotel. Tak jak wspomniałem, ta płyta wędruje tutaj i te poduszki tutaj uzupełniamy te tapicerki, których nie ma na siedziskach. Zajrzymy sobie jeszcze tu do szafek.
Wszędzie sucho. Zwróćcie uwagę na te meble, naprawdę są w doskonałej kondycji. O ile nie sztuką jest zadbać o te górne, no bo nie są one narażone na jakieś typowo zużycia. O tyle takie rzeczy jak stolik, blat kuchenny, tapicerki, sama podłoga, no to tutaj bardzo łatwo zniszczyć tą przyczepę, taką przyczepę. Tu jednak możecie być spokojni, wszystko wygląda naprawdę bardzo fajnie. Słuchajcie, osoby zainteresowane nie tylko zapraszamy do kontaktu z nami. Proszę dzwonić pod numer sześćset osiem czterysta osiemset trzydzieści, sześćset osiem czterysta osiemset trzydzieści. Pod tym numerem rezyduje Łukasz. On Państwu udzieli wszystkich informacji. Przypomnę tylko Knaus pięćset T K Sudwind z miejscami dla, do spania dla sześciu osób. dwa tysiące siódmy rok, D M C tysiąc czterysta kilogramów. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Cześć.